Witajcie! W tym filmie zabierzemy Was na wyjątkową wędrówkę po malowniczych terenach Gór Sanocko-Turczańskich, a naszym celem będzie zdobycie szczytu Słonny i tym razem będziemy zdobywali szczyt północno-zachodni. Wędrówkę rozpoczynamy z parkingu przy Serpentynach na drodze krajowej 28, gdzie znajduje się punkt widokowy. Parking jest obszerny i monitorowany, a na miejscu są tablice edukacyjne, wiaty, ławki oraz toalety. Najciekawszym miejscem jest jednak punkt widokowy, z którego rozciąga się szeroka panorama na pasma Gór Sanocko-Turczańskich i Bieszczad. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, to zrób to teraz, aby nie przegapić kolejnych filmów z naszych podróży.
Początek trasy prowadzi asfaltową drogą, która jest najmniej ciekawym odcinkiem. Po około kilometrze marszu dochodzimy do przełęczy Przysłup, znajduje się tam tabliczka z oznaczeniem przełęczy. Wskazówką mogą być szlabany po obu stronach drogi. Z drogi głównej skręcamy w lewo i wchodzimy na szlak czerwony, który tak naprawdę prowadzi szeroką drogą leśną. To właśnie z tej przełęczy kierujemy się w stronę Słonnego Północno-Zachodniego. Szlak delikatnie pnie się w górę, jednak maszeruje się przyjemnie w otoczeniu dźwięków przyrody.
Szlak cały czas prowadzi lasem i od czasu do czasu napotykamy rzadszy drzewostan, skąd mamy widoki na pasmo Gór Sanocko-Turczańskich. Następnie docieramy do szczytu Słonna, który jest zalesiony i nie ma z niego żadnych widoków, a więc nie zatrzymujemy się na nim, tylko idziemy dalej. W tym miejscu do naszego szlaku czerwonego dołącza niebieska ścieżka przyrodnicza, a także pojawia się szlak, który nazywa się Śladami Dobrego Wojaka Szwejka. Szlak ten oznaczony jest kolorem żółto-czarnym i jest to międzynarodowy szlak turystyczny, pieszy i rowerowy, który prowadzi z Czech przez Austrię, Węgry, Słowację, Polskę, aż na Ukrainę.
Trasa na Słonny jest dość łatwa, co sprawia, że jest odpowiednia także dla rodzin z dziećmi. Szlak jest dobrze oznakowany, co ułatwia orientację w terenie, a jego głównymi atutami są piękne leśne krajobrazy i spokój, jaki oferuje ta mało uczęszczana trasa. To idealne miejsce na jednodniową wycieczkę, by odpocząć od zgiełku miasta i cieszyć się przyrodą. Dochodzimy do rozejścia szlaków pod Słonnym Wierchem i tym samym opuszczamy szlak czerwony, kierując się niebieską ścieżką przyrodniczą w lewo. Po kilku minutach napotykamy kartkę ze strzałką w prawo, informującą, że aby dotrzeć na szczyt Słonnego, to trzeba opuścić szlak, gdyż przez szczyt ten nie prowadzi żaden szlak znakowany. Leśną ścieżką kierujemy się w stronę szczytu Słonny. Można śmiało powiedzieć, że ta wydeptana ścieżka na szczyt jest tak naprawdę najtrudniejszym odcinkiem dzisiejszego dnia. Jednak nie martwcie się, nie jest to jakoś specjalnie wymagający odcinek, lecz pnie się mocniej w górę.
Po około 10 minutach marszu leśną ścieżką docieramy na szczyt Słonny Północno-Zachodni. Szczyt ten jest całkowicie zalesiony i nie ma z niego żadnych widoków. Zaliczany jest do diademu polskich gór, korony ziemi sanockiej oraz korony gór sanocko-turczańskich. Znajduje się tu tabliczka z nazwą szczytu i słupek pomiarowy. Nie znajdziemy za to żadnej ławki. Po zrobieniu dokumentacji fotograficznej i chwilowym odpoczynku ruszamy w drogę powrotną.
Do auta wracamy tą samą trasą. Góry Sanocko-Turczańskie nie dość, że nie są zbyt wysokimi górami, to mieliśmy wrażenie, że nie są również jakoś specjalnie odwiedzane przez turystów, przez co wędruje się przyjemnie w ciszy i spokoju. Wędrówka na szczyt Słonny co prawda nie dostarczyła nam żadnych spektakularnych widoków, jednak również miała swój niepowtarzalny klimat. Szlak ten biegnie przez gęste bukowe lasy, które w zależności od pory roku oferują różnorodność kolorów i zapachów. Od czasu do czasu pojawia się rzadszy drzewostan, przez który można obserwować okolicę. Powoli zbliżamy się do przełęczy Przysłup, a więc to koniec naszej przygody ze Słonnym Północno-Zachodnim. Drogą asfaltową jeszcze musimy dojść do parkingu, a Tobie, drogi widzu, dziękujemy za to, że byłeś z nami do końca. Jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś naszego kanału, to zrób to teraz, aby nie przegapić kolejnych naszych filmów, nie tylko z górskich wypraw. Pozdrawiamy!